Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Zobaczcie, jak prezentuje się terenowy łazik Arina z Ninjago. 267 elementów za 215 zł katalogowo. Przelicznik bardzo, powiedziałbym, hardkorowy. W Alto co prawda cena niższa, no ale wiecie, mamy tutaj duże opony, są duże odlewy, więc to trochę podbija cenę, ale ten przelicznik już tak pachnie wręcz serią 4+. A ten zestaw nie jest przedstawicielem tej serii. Co do samego wyglądu, prezentuje się to w ten sposób. No i mamy tutaj rzeczony łazik, mamy też dwie minifigurki oraz odlew małego smoka. I tak się zastanawiam, czy rzeczywiście ten set jest wart tej ceny, czy on nie powinien katalogowo kosztować tak ze 160 zł. Samo pudełko też nie jest jakieś ogromne, no ale wiecie, może się okazać, że to jest naprawdę super konstrukcja, może mega bawialna, ale nie dowiem się tego, dopóki nie otworzę pudełka, więc muszę iść to zrobić. Jeśli dobrze pamiętam, to w momencie, kiedy nagrywam recenzję tego zestawu, jesteśmy przed premierą magazynu Ninjago, w którym pojawi się ten wspinaczkowy Cole. Jeśli na nim wam zależy, to po prostu sięgnijcie po magazyn, ale sprawdźcie, bo nie wiem, czy się nie mylę, bo ja po prostu ostatnio tak miałem w rękach aktualny numer magazynu Ninjago i wydaje mi się, że właśnie chyba on ma być w kolejnym numerze. No dobra, co do pojazdu. Naprawdę uważam, że jeśli chodzi o jego cenę, to jest ona absurdalna, ale cały czas liczę na to, że on mnie czymś zaskoczy. Może tak będzie, może są tutaj jakieś fantastyczne ukryte funkcje, ale tylna część pudełka wcale tego nie zapowiada. Natomiast mamy tutaj informację, że zmieszczą się dwie minifigurki w środku, więc ta kabina jest przeznaczona dla kierowcy i pasażera. No i tyle się stąd dowiadujemy. Nawet z drugiej strony mamy tylko pokazane dwie minifigurki. Co z tą resztą? Hello, co tutaj się w ogóle dzieje? Jakieś to jest dziwne. No ale dobra. A w środku wygląda to w ten sposób. Jedna felga, jedna opona, druga felga, druga opona, ale i pozostałe felgi i opony też tutaj się znalazły. I są też oczywiście klocki. Klocki zostały spakowane do trzech worków. Jeszcze bardziej mnie to utwierdza w przekonaniu, że naprawdę cena jest absolutnie porąbana. No okej, fajnie, będziemy mieli tutaj działające zawieszenie, ale to też w żaden sposób tej ceny nie usprawiedliwia. Tak wygląda instrukcja, więc nic porywającego. A tak prezentują się naklejki. Nie ma ich jakoś specjalnie dużo, ale tutaj zwróćcie uwagę, że ten smoczek trochę wygląda jak z kreskówek Walaszka. No dobra, to zaraz do Was wrócę i będziemy sobie mogli pojeździć tym pojazdem.
Powiem tak, dopóki nie zamontowałem kół, to ten zestaw wydawał się piekielnie mały i naprawdę tylko koła go optycznie powiększają, bo sam pojazd jest naprawdę niewielki, jest ciasny i szczerze mówiąc nie ma tutaj żadnego efektu wow. Cena jest absurdalna i jeśli macie w planach kupić ten zestaw, to wydajcie te pieniądze na coś innego. I mówię wam to już teraz, nie musicie czekać na podsumowanie. Kurczę, no czasem po prostu tak się trafia, że jakiś zestaw jest bardzo mocno overpriced i tutaj tak jest. No ale żeby nie było, zobaczcie, dlaczego tak uważam. No dobra, duże koła i tak ponarzekałem, ale czy jest tutaj coś fajnego? Ano, na pewno fajne jest to, że mamy z tyłu działające zawieszenie. Naciskam pojazd, no i zobaczcie, na tej jednej sprężynce to wszystko całkiem nieźle pracuje. I to jest spoko. Kiedy naciskam pojazd z przodu, on też pracuje, tylko zwróćcie uwagę na to, jak gną się te koła. No tutaj ich zamontowanie na pinach to jest naprawdę, uważam, że dość duża porażka, z tego względu, że one w trakcie zabawy mogą odpadać, bo będziecie sobie to naciskać. I teraz zobaczcie, z jaką swobodą odpina się ten pin, który wpinamy w ramę pojazdu. Kolejna rzecz jest taka, że kiedy ja byłem mały, to o, zobaczcie, nawet tutaj fragment tego torowiska odpada, który jest taką imitacją grilla. O, chyba tutaj to było. Dobra, wpiąłem. Widzicie, wszystko dzieje się na żywo. Kiedy ja byłem mały, to szybki były dopasowane do elementu, w który się je wpinało. A tutaj zobaczcie, jakie mamy prześwity. I uważam, że to jest bardzo nie fair, no bo kiedy mamy taki pojazd, który ma właśnie taką zamykaną, szybką kabinę, to można sobie pomyśleć, wow, ale to jest futurystyczne, no kosmiczna technologia. Ale tutaj wcale tak nie jest, no bo podnosimy sobie szybkę, w środku na tym podwoziu ze Speed Champions z dziurami mamy miejsce dla kierowcy, mamy miejsce dla pasażera, są tam jakieś ekrany, guziczki i tak dalej. I to właściwie tyle, jest w środku dość pusto i to wszystko dopełnia ta szybka. No zobaczcie, jakie tutaj są prześwity. Przecież gdyby zasuwać takim pojazdem z wielką prędkością, to można złapać przeziębienie. Przynajmniej babcia by wam tak powiedziała. Jeśli chodzi o to, co jeszcze znajdziemy z tyłu, są tutaj dwa miotacze groszków. No i mamy tutaj takie pociski w formie okrągłych tile 1 na 1. Do jednej wyrzutni mieszczą się 3, łącznie było ich 12, czyli 6 dostajemy w zapasie. No i z tyłu mamy jeszcze tę taką kotwicę i w momencie, kiedy się rozpędzimy, to możemy kosić wszystko to, co będzie za nami. Drzewa, przeciwników i w ogóle wszystko. Ale jeśli wam to przeszkadza, możemy sobie to odpiąć, bo to jest wszystko zamontowane na klipie. No i co? Jeszcze raz, zawieszenie działa w ten sposób. No spoko. Aha, jeśli chcielibyście zobaczyć, jak pojazd będzie wyglądał po zdemontowaniu kół, to może chociaż pokażę wam z jednej strony, żeby on się nie rozpadł. No i zobaczcie, czy to jest duża konstrukcja? No nie, na pewno nie za tę cenę i wydaje mi się, że tutaj po prostu zostaliśmy troszeczkę tak wizualnie oszukani. O, w tę stronę to trzeba wpiąć i możemy przejść do figurek. A jeśli chodzi o figurki, jest naprawdę super.
No ale to też wynika z tego, że figurki w Ninjago to zawsze klasa sama w sobie. Zacznijmy od Cindera, on naprawdę wygląda fantastycznie, począwszy od broni, przez ten taki szal, który ma zarzucony, czy też właściwie wykończenie takie kożucha. No wiecie, jest tutaj zimno, więc trzeba się ciepło ubrać. Ma też naprawdę fantastyczne włoski, no i transparentną głowę, którą zdobią dwa nadruki. Naprawdę Cinder to jest totalny majstersztyk, jest fantastycznie zadrukowany. Mamy tutaj też wilczego wojownika, on też wygląda świetnie i jak już kilkukrotnie mówiłem, te maski byłyby idealne do tego, żeby odwzorować scenę marszu wilków z Pana Kleksa. No i mamy tutaj jeszcze oczywiście dwójkę naszych wojowników, jest Arin i jest Cole. W przypadku tej figurki naprawdę już ją wiele razy pokazywałem i za każdym razem będę mówił, że wygląda fantastycznie, ale to też ze względu na moje skojarzenie z żółtą wersją Daredevila. Polecam wam ten komiks. No i jest jeszcze Cole. Cole ma bardzo fajne naramienniki, wyposażony jest w czekan, tak jak i zresztą Arin. No i mamy jeszcze tego maleńkiego smoczka, który też już kilkukrotnie się pojawiał, ale za każdym razem chce mi się po prostu płakać z tego powodu, jaki on jest słodziachny. Możecie powiedzieć, brodaty, tylko narzekasz, marudzisz. Jasne, tak już mam, taki już jestem, ale w tym wypadku chcę was po prostu przestrzec przed tym, że ten zestaw jest najzwyczajniej w świecie za drogi. Lego wrzuciło go do chyba zbyt wysokiej ceny katalogowej i chciano nas trochę oszukać, bo dorzucono tutaj duże koła, ale bez nich pojazd nie jest zbyt duży. Okej, figurki są świetne, ale z drugiej strony figurki w Ninjago najczęściej są świetne, albo przynajmniej bardzo dobre, bo ta seria jest z tego doskonale znana. No to cóż, jeśli nie szukacie pojazdu, który ma przerośnięte koła i częściowo działające zawieszenie, to możecie sobie ten zestaw odpuścić. A jeśli szukacie, to myślę, że możecie sięgnąć po inne zestawy w takim klimacie z tego względu, że ten set jest najzwyczajniej w świecie za drogi. Powiedziałem to kolejny raz, ale trzeba takie rzeczy akcentować, bo ja lubię się pozytywnie zaskoczyć ceną, a nie lubię się negatywnie rozczarować, choć pewnie inaczej nie można. No, to powiedziałem wszystko. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!